<laughs> Nie mam pojęcia, chłopowie.
No, no to <laughs> Nie mam pojęcia.
Graf, gra szukał dobrej mapy.
Tak.
Nie jest tragiczna.
I wybrał taką.
Nie mogę, nie mogę, nie
Nie, nie jest to
Oj.
mogę, nie mogę.
hole in one, bo jest piątka potem.
Eybi, coś ty zrobił teraz?
O nie.
Jak nie
<laughs> Nie wiem.
Proszę mnie
mogę?
Eybi, przeszkodziłeś sobie i mi.
pierdolnąć.
No, pff, źle się odbiłem, narzekasz.
Ależ proszę wpadzia.
<laughs>
Ale w grze!
On po prostu wyciągnął...
Ała!
A, nieważne.
A to trzeba było mówić, musisz precyzować, no.
Dobra, trzech.
Zaha, unlucky.
Dobra, na wszelki wypadek wskoczę, bo mnie zaraz wyrzuci stąd.
No cóż, jest jak jest.
S S.
O kurde.
Nie, a tu trzeba wybrać który dołek.
Ten na pewno jest prawidłowy.
No, no.
To czekaj, to jest w ustawieniach zwiększ precyzję
O nie.
Nie, to na, najłatwiej będzie ta
wskaźnika, nie?
Tak, tak.
środkowy wybrać.
I muszę to wyłączyć.
Tak.
Nie, nie, środkowy nigdy nie jest poprawnym. O nie, za lekko, ale sadgę.
Właśnie... Właśnie, u, uwierz mi, że jednak jest.
To nie ten dobry.
Nie sądzę.
Ten dobry jest ten z tyłu najbardziej.
Aaaa! Nie!
Dzięki.
O, ale gra!
O, ale że dwójeczka wpadła, łata.
Oho, Karygoda.
I cyk,
Gra,
Dobra,
Graf,
czwóreczka.
teraz...
wypchnąłeś mnie.
widziałeś to? Kto mnie kopnął?
Teraz jak przegram, to znaczy, że jestem słaby.
Zaha, ty czy ja? Dobra. Garigoda?
O, ja na skróty.
O, dzięki!
O, widzicie.
Nie mogę, nie mogę, psycha mi siada.
Nie, no nie mogę, psycha mi siada.
Dobra, parek jest okej.
<laughs> Kurwa.
Nie, no nie
Jak...
Ja inny tor.
mogę, no.
Dziury, do drugiej dziury walcie.
No guzik. Do środkowej.
Drugiej dziury, no.
Nie, no nie mogę!
Ale...
Ale to po prostu dla siebie wzięła.
Oj! <laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Kot.
Do środkowej guzik, jest łatwiej.
O, dupa.
Nie, nie, da, nie dam się nabrać.
Delikatnie. O, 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 o.
Let's go!
Nie no, byś też tu wyleciał.
Najsik.
Dobra, dzięki, dzięki.
Oh shit.
Here we go again. Prawie żeś mi guzik pomógł.
O! Ach!
Graf, can you... A dobra, w sumie nieważne.
O Jezus, gra.
O nie, pso, ale sadgę.
Ale to było bliskie.
I widziałeś to?
Nie moja mapa.
Ładna, łatwa dwójeczka, ładna mapa.
A ja trójeczka.
A Zaha czeka.
Ja też trójkę. Bo prawie do innego dołka wpadłem, do innej mapy w ogóle.
Zaha to się da zrobić na raz.
Da wpadłeś do dołka?
Ja?
Wow, prawie hole in one weszło.
No tam, tam dalej.
Bo jak walniesz inny dołek na w
Za...
Wow.
tej gierce, to działa, tylko musisz idealnie do, do, do dołka.
Też M W zero R F.
No.
Hejka, hejka. No dobra.
O kurwa, Shrek tutaj srał.
O, bez kitu!
O kurde, to było takie proste. Wystarczyło popatrzeć.
O! Odbiłem się od dziury, cholera.
No, widziałem, widziałem.
A, tutaj, dobra.
Ha!
A gdzie wy tam lecicie do tamtych dziur?
O, danke schön.
Jakby na prost...
Ale Zaha pomógł guzikowi.
Jaki guzik szmata jedna!
<laughs>
<laughs> Tak się eliminuje konkurencję.
A wiesz, Junior, że tamten, na, na, do którego wszyscy idą, jest najprostszy.
<laughs> Nie,
Zaha.
Junior, nie idź tam.
Pod skrzynką Junior masz.
Junior!
Będę tam szedł.
<laughs> Junior, przed tobą jest dużo prostszy.
Zaha, ty tak słabo grasz.
Od tej gry.
No, tylko wystarczy z wyczuciem walnąć.
Junior, przestań.
o Jezus!
Junior, czekaj, czekaj, czekaj.
Dziu... O! Jakby walnął do tamtej dziury.
Junior, weź sobie V.
Junior!
Uda się, uda się, zobaczycie, że się uda.
Junior, kliknij sobie V na chwilę. Raz i zacznij się ruszać lewo, prawo.
Nie, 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 ale on chce skillshota zrobić.
Okej.
No ale po co tam?
Ale on może nie wiedzieć.
O!
W ogóle.
Kurwa, prawie.
Jeszcze raz, Junior.
Spróbować do tego.
Ale tutaj cofnie cię.
Aha, co?
Ale tam nie możesz wylądować, musisz prosto do dziury walnąć.
No bo jak na innym to cofa. No właśnie, prosto do dziury. No, Junior, nie rób! <laughs> Psujesz sobie tylko score.
No dobra, chyba dwadzieścia jest ustawione max, więc długo się męczyć nie będziecie.
Ale psujesz sobie score, my się martwimy o ciebie po
Lżej, lżej.
On...
prostu.
Lżej siędzie. O.
Masz, ma jeszcze czterdzieści... O, czternaście.
czternaście.
No i, no, no i rano wstał.
dwanaście można, no.
Szkoda, nie udało się.
No teraz możesz spróbować o to jeden trafić.
Any pushers? O! Dziękuję.
Nie ma problemu, ja zawsze pomagam kolegom.
Junior?
Prawie.
Kusi mnie walnąć z pety w guzika i Karygodę.
Ty kurde,
Nie, Zaha
Ja wolałem
za,
to już zrobił.
uciec.
Guzik wypie... No.
za, za ostatni.
Guzik, pomóż, pomóż koledze, pomóż koledze, pomóż koledze.
<laughs> Uciekam.
Za poprzedni.
Oj, za mocno.
No to pomógł. <laughs> W to samo miejsce praktycznie.
<laughs>
Ale było blisko.
Wszyscy w dwójkę? Tak, wszyscy w dwójkę solidarnie.
Was ist das?
O nie!
Nie,
Jak to?
O kurwa, wróciłem na miejsce.
<laughs> Czuję się oszukany, ja też.
O, Junior na skróty.
No stary, ja już jestem na końcu.
Aj, za lekko. Shit. Dobra, może ktoś pyknie.
A nie, tam trzeba od razu trafić.
Dobra, w dwóch.
Dobra, da radę.
Co jest?
Oj, prawie, kurde.
Aha.
Tak wleciałem idealnie.
Oho. Ale coś czuję, ktoś tu mnie...
Witaj podkreślniki.
No!
Tak, wiedziałem, że to zrobi.
O nie. O nie, i teraz za lekko. Any pushers. <laughs>
Worf.
<laughs>
O nie,
A, myślałam, że
<laughs>
wpadka.
wpadnę od siebie!
<laughs>
Ha!
Nie wyszło. O no, guzik.
No nie! Myślałem, że się odbije jakoś fajnie od ciebie.
O nie!
Jednak nie wyszło.
Dobrze, wypierdolcie ich wszystkich.
<laughs>
<laughs>
No i sadkę by...
Ej, fajne, przynajmniej
Co ku...
Junior go chciał
nie muszę...
I myślałem, że się uda.
<laughs> Już próbował jeszcze w locie.
strollować.
Dobre, dobre te, tego X L R-y, przynajmniej nie trzeba montować w trakcie filmu potem.
Cześć, Karber. Kraber.
No.
Ale on i tak przeklina, bo zapomina coś. Dobra.
<laughs>
O, dzięki, wpatka, super jesteś.
A B, normalnie dostajesz zaraz na ryj.
No nie, i tego się nie da zrobić w jednym, co nie?
Szybko wyłapał na ryj.
Ajajaj, tak blisko.
Na bank się da.
No.
Ka- chyba każde
Ajajaj.
To jest dobra.
się da na jedynkę zrobić, nie?
Nie.
Nie.
Nie, no tego nie ma szans.
Jak są te mapy typowo pod Hole in One, to wtedy tamte zawsze są
Ale da się w dwóch.
O, prawie dwójeczkę walnąłem!
za pierwszy.
Ajajaj.
A że wiesz, jakby się tak wszyscy ładnie ułożyli i cię odbili, to dałoby się w jednym.
Zaszka any pushers?
<laughs>
O!
Oj, oj, oj.
Guzik any pushers?
<laughs> Czekaj. O.
Leciutko. Prawie, dobrze, dobrze.
Kurde, za mocno.
Ale ładnie, ładnie.
A to z przyzwyczajenia masz niemiecką flagę, co?
No nie.
Kto to powiedział?
Ja już zacząłem trollować.
Aha.
U siebie mam tęczową.
<laughs> A.
Więc w sumie niedaleko.
Okej.
Oh no.
Hmm, hmm.
O, nie wyszedł ci grafik, no niestety.
Wysz, wyjdź, wyszło, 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 wyszło.
Wpadka nie, nie ta dziura chyba, wiesz?
O, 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 o nie, tak blisko, na dwa by było. Ja od razu wylatuję.
Ale odbitka od ściany była.
Zaraz, kurczę, ktoś mi zacznie, zacznie mnie tutaj stawiać. Na nie tym miejscu, co powinno być.
O nie!
Nie!
Zaha od ściany, od
<laughs> Przyszedł
Junior, czy
ściany, w prawo od
Kaligona.
ty...
guzika, od ściany i to tak w petę walnij.
Czy ty, Junior, znowu
O, dokładnie.
S Club!
próbujesz nie ten dołek?
Dokładnie tak, Zaha.
Aaaa!
To był, to był graf strat.
Oj! Prawie.
Tak, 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 tak.
Junior, czy ty znowu tak próbujesz?
O, no mogłaś zahaczyć coś.
No, mogłam, pewnie.
<laughs>
Junior, wal, wal Junior do tamtego dołka.
Tam czaty.
Dawaj, Jimmy.
A, poddał się. Dobra, teraz z pety w pętlę i masz to.
Siła odśrod- odśrodkowa pięknie zadziała.
Pełną pizdą dajesz.
No prawie.
O, to jest taki fajny zegar. O nie.
No, na czym jest Battlefield jeden? Na Originie.
E, spadnie, nie, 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 za bardzo w lewo.
Padgo.
Albo w prawo.
Podmuchaj.
Właśnie, nadmuchać.
Chyba jednak nie.
Oho. To jest ten zegar.
Za bardzo w lewo.
Ajajaj. O, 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 ładnie, hole in one.
Ładnie, A B, ładnie. Any pushers?
A i co mnie odbiło? Co?
To ja, bójdziubasku.
Any pushers?
<laughs> To ja.
Ach nie.
Nie mogę.
Nie, no nie mogę ja! Kurde, to można było zrobić w jednym.
Można było.
W sensie, no ja mogłem, miałem tak, miałem tak blisko.
No, ja zrobiłem w jednym, <laughs> więc dało się, tak, to prawda.
Dało się.
Tak blisko miałem do zrobienia w jednym, a niestety.
Ale zegar w ogóle zajebisty.
Ja leciałem maybe na jeden, tylko mnie dziura odbiła.
Zaha co poczekał, żeby się z nikim nie stuknąć.
<laughs> Polski cowboy.
Zaha tak macha czasami.
S. Dobra, trójeczka mogła być
Komandzie z wami nie gra?
Blaki
No nie wiem, bo
dwójeczka.
Mocno Indiana Jones.
cholera znowu dominuje.
ogląda aferki.
O, ale my tu z Eibim i z Zachą jesteśmy na remisie.
Czy?
Nie wiem, kto mnie uderzył, ale dziękuję.
Mhm. Ale fajna mapka. Taka kilkupoziomowa.
O, o.
Kurde, nie trafiłem. Sadgę.
Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
O nie, o nie, o nie.
O nie, o nie, o nie. Nie,
O.
Witam!
tutaj nie, nie możemy liczyć na
<laughs>
A B.
popchnięcie.
Nie!
Żegnaj wpatka. O kurde, ja też tam lecę!
<laughs> Siema Kaligula.
Nie, idealnie, idealnie!
A, nie, nie, nie wpadniesz, nie wpadniesz, graf.
A, myślałem, że cię wywalę!
Ajajaj. O, pięknie. Hej Luna, witaj Rozas.
Dobra, Blaki, no.
Cześć Pateczka, witam wszystkich serdecznie.
Fuck.
Hejka, hejka czaty. O nie, chyba za bardzo w prawo jestem.
Hello, Zaha.
Ojejaj.
Eee, znowu kolejka.
Witam.
Aha.
Dzięki, Blaki, to chyba mi właśnie pomogło wpaść.
A ktoś mnie właśnie wypierdzielił.
O, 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 dobrze. <laughs>
O, dobra, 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 proszę państwa, proszę państwa.
Any pushers? Rób to, rób to.
Eee, no co, eee, to co?
Róbcie screena!
Any push tak w przyszłości?
No, może w przyszłości na pewno.
Any push?
O, ale super jesteś!
Kochany Zaha.
A Blaki nie wpadł!
Tylko ja nie wpadłem.
<laughs> Blaki nie wpadł.
Sorry, Karigoda.
Tylko ja nie wpadłem.
<laughs> Siema, znowu.
Siema.
To dawaj, dawaj.
A dalej mamy prowadzenie.
<laughs> Kurwa.
Ojoj.
O nie, ale odpadłem od trójki.
No ja tak dobrze mi szło na początku, kurde, i już o.
No, nie tym razem.
O, nie przechlał. <laughs>
Oj, co jest?
Oj, co jeby.
Halo, gdzie jest moja myszka? Co się dzieje?
No nie, no.
Ej, ej, no co jest?
Już było tak pięknie.
Ej, nie mam kursora w grze!
Wpatka jak na pieprze.
O nie, dobra, udało się.
Any pushers?
Spokojnie.
Any pushers?
O, dzięki, Junior. Nie trzeba było.
Co ja zrobiłem?
Trzech, easy.
Trzech.
No trójeczka to jest naj. Parek.
Ja czekam na pushersa i będę w dwóch.
W trzech.
Nie, nie ma szans, że cię ktoś popchnie, Graf.
Dobra, Karigoda, won mi stąd.
No, no musisz, musisz podbić, z
<laughs>
A ja?
podbiciem.
Ja mam czas.
Leć, leć
No jest.
O!
dobrze.
Ej, mi pan. Dobra.
Ale nie no, ja sam poleciałem po prostu.
O Boże, serio.
Oho.
Myślałem, że... <laughs> Oj, graf.
Cholera, chciałem Karigodę wywalić, ale za wolno leciał.
Odczepczy się, co?
O!
O, to się dwa w jednym.
A, okej.
Oj, zlagowało też.
No nie! Jak się odbiłem od dołka. Aha! Wytyfy.
I cyk za dwa. Gdzie wy lecicie wszyscy?
No. What the fuck?
Any pushes?
Nie.
Po kolei, kto teraz idzie?
Ja.
Ja mogę.
A bo Graf tam stoi.
Okej.
Uwaga, ja.
<laughs> Graf czeka.
Sępi. Ale sępi.
Graf, ale szmata z ciebie jest pieprzona.
Co ty zro... Gra, o nie! Ale z... Ale z wyrol!
Jaka... Ja...
<laughs> Nie, o nie!
<laughs>
Ale masz stary lipę.
Wanna fight? Wanna fight?
Czemu ty, Graf, już masz
Ale jesteś u pani
Ale...
siedem tych uderzeń?
totalnie.
Ale zwyrol.
Dawajcie wszyscy, wszyscy naraz w, w niego lecimy. W jednym czasie.
Graf, jesteś u pani.
<laughs>
Jesteś pan.
<laughs> Ej, dawajcie, dawajcie na trzy w niego.
<laughs> Jaki zjeb.
O, jed...
Jaki zjeb pieprzony.
Dobra, to nie.
Dobra, dobra.
Nie chcecie, to nie.
Podoba mi się, co robi.
Lećcie wszyscy na raz, wszystkich was nie zbiję.
No, no właśnie.
I was nie zbije.
Wszystkich was nie zbiję.
Dawaj. Dawaj, Blaki. Dawaj na trzy, Blaki. Raz, dwa, trzy.
Zacho.
Kur...
O.
Tak, Blaki został.
No bo Graf tam troluje.
No taki właśnie Blaki jest. No to właśnie razem musimy w niego.
No to leć na niego.
Raz, dwa, trzy.
Wszystkich was nie pokona.
No, żeż! Nie wierzę!
<laughs> Jak strollował!
Warto.
Cześć, Drake, hejka.
O.
O, bardzo ładnie guzik.
O!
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 Szkoda, szkoda, że za szóstym.
Blaki.
Warto dziesięciu hitów, naprawdę.
<laughs>
<laughs> O, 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 o. Na dwa.
Jak to? To nie chcesz wygrać złotych kalesonów?
Ładnie.
Nie, nie.
Chciałem tak w jednym zrobić, ale no.
A to Blaki dwa ma tylko. Uuu.
No, ja też dwa.
O! Pajac jest jakiś.
O Jezus!
O nie!
Witamy na polskim YouTubie.
Ej, gdzie jestem?
O nie, wypchnął mnie.
<laughs> Czy możecie sobie polecieć? Proszę.
Ach, no w dwóch.
No dwa dobre jest.
Dzięki, dzięki.
O nie! No nie, cofnęło mnie na respa przez to!
Wpatka, masz szczęście, bo chciałem z ciebie walnąć w pety.
O nie, dobra.
Ja właśnie, ja właśnie się bałam.
No. Jezu, nie mogę przelecieć przez tego pajaca.
Blaki zasuwa z tą czapką kujona.
No, ej, to jest czapka.
O jest. No nie!
Śmigło. Śmigło kręcone to jest.
O,
Karigoda czeka na
No nie wy...
Karigoda prawie.
pusher.
No nie!
Nie wytrzymię.
Eybi, dawaj go, dawaj go, Eybi, Eybi, dawaj go.
Dobra. Dawaj, Karygoda.
Ej, ja uderzałem w tym samym momencie.
Czy Junior to zrobił w dwa?
Tak.
Agent.
Oj.
Tak jak trzy inne osoby.
Ja też zrobiłem w dwa.
No też zrobiłem dwa.
Cicho bądź. Ale to nie jesteś Junior, Junior jest nowy.
<laughs>
Okej.
Tamta... O nie! Tamta druga na pewno jest lepsza. O. O, oczywiście, że jest lepsza. Any pushers?
<laughs> Wszyscy czekają.
<laughs>
<laughs>
O nie!
A!
Ktoś chciałby może tam wpaść i pomóc koledze? Witaj, Junior.
Dzięki, Graf.
Czy, czy ty wlazłeś do dziury pomimo tego?
Nie problemu. Jeden.
Tak.
O nie.
O, what the debil.
Graf!
O nie, any pushers.
No nie wierzę!
Graf, zostaw mnie!
Dzięki, Blaki.
Nie ma sprawy.
O nie, Karygoda, co tam u ciebie?
O, wi widzę Zacha wita, witam, witam.
Nie, uciekam, uciekam.
Witaj, Graf. <laughs> Witaj, wpatka również.
Any pushers?
Papa A B.
<laughs> Witam, witam.
Any pushers?
Jezus, zesram się przecież chyba szybciej.
To gacie zmień.
<laughs>
Czekaj, bo guzik jeszcze... Guzik wleciał, guzik wleciał.
O, guzik leci, guzik leci, guzik leci.
O, o, dobrze, guzik, dobrze!
Siema. Siema. <laughs>
No nie!
Łaska.
No, o, dzięki, wpatka, super
O, jak
M V
jesteś!
fajnie spadki.
P.
Super jesteś, wpatka. Nie trzeba było.
O Jezus, F wcisnę. O, dobra.
O kurde!
Okej, okej.
Yy, nie, nie za mocno.
O Jezus, nie za mocno.
Nie za mocno. Nie wiem, czy wiecie, ale nie za mocno. O nie. Ajajaj.
No przecież mówiłam, że nie za mocno.
Jezus, mi skliknąłem sobie, no.
Nie narzekam na cztery.
Ja na pięć, niestety.
Chociaż mogłem was wywalić, to by było fajniejsze.
Pyk. <laughs> Siema.
Guzik, proszę stąd wypierdzielać.
<laughs> Wypierdzielam. O nie, jednak nie wypierdzielam.
Zapraszam, wypierdalam.
Co my...
Teraz mnie wypierdziel.
<laughs> O nie!
Guzik F.
Ach.
Przepraszam, słucham?
O! Aha, widziałem to.
Ktoś prosił, żeby go wypierdzielić. Myślałam, że to coś Zacha.
Na początku mapy jestem przez ciebie!
Junior!
<laughs> Jezu, guzik.
Ej, Zacha, nie podobało ci się?
O, nie Zacha.
Tak, było zajebiście.
Uuu.
<laughs> Zostaw mi
Widzisz, gdyby nie wpadka, nie miałbyś takiego
Zajebiście.
ocenkę.
dobrego. Wow!
Zostawię ci ocenkę z wielką chęcią.
Ładny Junior.
Blaki, dawaj.
Let's
No i
Najsik.
go.
koks.
Ładnie, ładnie.
Nie, to się wydaje zbyt proste, żeby było prawdziwe.
O, o ścianę, o ścianę.
Nie, to nie jest takie łatwe chyba.
Ajajaj.
Jak nie ścianę, albo nie mówię.
Easy?
Wow! Easy?
Ej, no wypchnąłeś mnie!
Ale za dwa, niestety.
<laughs>
A no easy.
W dwóch nie ma wstydu.
O, nawet osiągnięcie dostałem. Ej.
W jednym nie ma wstydu.
A!
Co ty, Graf, robisz?
Nope.
Chciałem w Zachę walnąć.
Nope.
Nie tym razem.
<laughs> Nopers.
Ale że gra w pięciu?
Dodge.
Co się stało, gra?
Nie, wpadka hole in one? Jak ładnie.
O nie, Jezus, za mocno.
Ajajaj. O, dobrze.
Kogoś walnąłem chyba.
Dzięki, że zatrzymaliście.
Dobra, uwaga wszyscy.
Oho.
O tak, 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 tak. O tak, tak!
O, ładnie.
Dziękuję!
O nie.
Hole in one, yes.
A, że hole in one? Ładnie. Ty...
No bo Zacha mnie, wiesz, tak
Ty, ty,
A, Zacha cię popchnął.
wycisnęłam z tyłu.
czekajcie, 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 czekajcie. Róbcie, róbcie.
Zacha cię ten tego dobrze.
O, wbił mnie
No, no, no.
Dobra.
Jezus!
ktoś, wbił mnie ktoś, wbił mnie ktoś.
Jak flaki wpadł.
Kto mnie wbił? W dwóch.
Nie no.
No dawaj, Graf, teraz na jedynkę walisz.
Nie jesteście na to gotowi mentalnie, okej?
Oblicz parabolę, wszystko i dawaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze trochę w golfa pogramy, potem
Jesteście gotowi? Nie jesteście gotowi.
Tak, nie,
myślimy jeszcze
Nie,
nie jesteśmy.
Codenamesy pograć.
nie.
Ja już powoli jestem.
<laughs>
Uuu, prawie.
O, jakby to siadło!
Ajajaj.
No.
Siądzie ci, stary, trochę lżej.
Aha, bo tu...
No, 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 jesteś w stanie to zrobić, na luzie.
<coughs> O!
Oj, oj.
Nie no, byś musiał ładnie się od wody.
Mocniej, mocniej. Nie, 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 tak się nie tam.
O.
Musisz mocniej.
Aj.
Dobrze, że mu, dobrze, że mu mówicie, bo pewnie nie widzi, że
Nie no, jak to zrobisz?
No nie widzi.
musimy.
To
<laughs>
Trzeba mu mówić, no.
właśnie on chyba nie widzi tego.
O, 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 o,
O!
Ja, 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 ja.
o!
Tro
Nie, ty
Ojej.
trochę mocniej musisz grać,
cofnie, cofnie mnie.
No cofnij, cofnij.
trochę mocniej.
Trochę mocniej.
<laughs>
Było blisko.
Nie wiem, czy wiesz, ale musisz trochę mocniej.
Mm.
O nie, odbiłem się.
Nie, to chyba tak nie działa.
A?
Mówię, że trafię kiedyś.
Um,
O, dobra, może być. <laughs> Ale że ty wpatka, a nie pusher szukasz?
Ale kampi, ale kampi.
<laughs> O nie.
kampie, kampie.
O, tu też jest woda, o kurde bela.
No jest.
O nie.
Aha, dzięki. Pozdrawiam tą szmatę.
Jaką szmatę?
Dobra, w czterech może być.
Kto to powiedział?
Wstydu w czterech nie ma.
Jak tam Zośkę?
Haha, <laughs> mam sześćdziesiąt dziewięć punktów.
Też nie ma.
Plum, plum, plum.
<laughs> Plumu, plumu.
Dawaj wpadka, lecisz! Po trzy!
Nie, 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 czekaj, bo ja tutaj fokusuję zawodnika.
Dawaj, Fadzia, na trzy.
Naprawdę czekasz jeszcze na niego?
Lecimy na trzy, dawaj.
Nie wiem.
Nie, nie, ja fokusuję zawodnika.
Dawaj na trzy, dawaj na trzy.
Wywal grafa!
O nie, naprawdę? Aż tak chcesz?
Albo Zachę, albo Zachę i grafa.
O nie!
Fuck!
Aż tak się poświęcasz?
Dawaj z wody. A.
Last place, by the way.
<laughs>
Jak tam plany wyprowadzki?
Nie no, to pajac.
Oho, graf musisz.
Jak ja już się przeprowadziłem miesiąc temu.
Do, do dziury trzeba. S?
Nie, no,
Aj.
O.
prawie miesiąc. Oj, a zlagowało.
No, no, no. A, nie umiesz się bawić.
Hmm, myślałem, myślałem, że go wywalisz tuż przed.
Mhm.
To to zapasek celu?
No ja chciałem ciebie do dziury. A no.
Ja jestem nad tobą
No to bardziej na czynsz.
Właź do dziury.
i tak.
Mhm, tak.
Graf, aż dostałem bicik z pozdrowieniami
Dobra, akceleracja
Uuu, haczetę
dla ciebie.
pomogła.
dostałem. Ładnie.
Czemu jest trzy brązowe?
Od Doga.
Czapkę kowboja, ale
No bo jest...
O, dobra, dostałem!
różową.
Arriba, arriba!
Arriba,
Jeszcze jedna?
O, wygrałem.
arriba!
Jeszcze jedna?
Najsik, najsik.
Czy tajniacy?
No.
Jeszcze jedna, ale spróbuj jakąś hole in one
Jeszcze jeden, no.
No w
mapę.
No właśnie,
sumie może tajniaków już.
Okej, dobra, dobra, dobra.